Myślałem, że wygramy i z takim zamiarem tutaj przyjechaliśmy, więc to, co wyglądało na początku, to później udało się uratować, że tylko 10 praktycznie, tak tutaj, bo z początku zaczęli z dużego C chłopacy i są bardzo szybcy. Jak wjedziesz dwóch z nimi w kontakcie, zaraz z wyjścia tak ci odjadą, że super są dopasowani. No ale dobrze, to jest ich handicap i o to właśnie chodzi, żeby u siebie być tak wjechanym, ale tak mówię, ciężko było wyrwać te zwycięstwo. Każdy z nas miał problemy i dużo pracy nas czeka wszystkich. Jechałem na razie jeden oficjalny mecz, dwa biegi praktycznie. Przed tym miałem dwa treningi słabe i to nie był praktycznie do mnie mecz. Po dwóch biegach zostałem wycofany, więc dzisiaj był to pierwszy taki mecz oficjalny i z presją, więc żadnego zera nie przywiozłem, ale tak mówię, jeden bieg tylko wygrałem, więc dużo jeszcze pracy.
Tak mówię o tej formie mistrzowskiej, bo chyba ten cel na sezon to jednak mistrzostwo świata.
Nie, tam nigdy się takich celów nie stawia, bo później tak widać, coś nie zagra, czy ze mną, czy z szybkością i będzie problem, więc ja się staram jechać jak najlepiej co bieg.
Nie ma.
W ostatnim czasie aura tak nie do końca była jakby pozytywna do częstych treningów i wcześniej szukaliśmy jakby jazdy w Goryczan, później mieliśmy przed samym meczem dosłownie dwa treningi. To jest jakby za krótki czas, żeby jeszcze wszystko sobie przypomnieć, jeszcze jakieś tam lepsze ustawienia zrobić w motocyklu. Pomimo tego to i tak się cieszę, że po prostu dzisiaj udało się no naprawdę dobry wynik przywieźć dla naszej drużyny. Wszyscy koledzy pojechali świetnie i z nich jestem bardzo dumny, natomiast jeśli chodzi o mnie, to no jest jeszcze dużo do poprawy, jeszcze muszę dużo tych kółek pojeździć, żeby wyczuć do końca ten sprzęt i wszystko poustawiać tak jak trzeba i w głowie, i w motocyklu.
Mówisz, że jesteś dumny z kolegów, ale widać też, że jest fajna atmosfera. Wiadomo, że jak się wygrywa, to jest ta atmosfera, ale to było widać już od początku zawodów, jak obserwowaliśmy was w parkingu, czy nawet Artur Mroczka widział, że wygrywaliście, to podskakiwał już, cieszył się z tego zwycięstwa.
Mhm. Tak, generalnie wszyscy przeżywamy to, jak koledzy punktują, co się dzieje, bo wiemy, że jakby te nasze biegi później są lżejsze, nie ma jakiejś tam większej nerwówki. Ogólnie na razie jest bardzo fajnie, nie ma w ogóle żadnych jakichkolwiek nerwów, ale co prawda byliśmy u siebie, ale podejmowaliśmy też bardzo mocną drużynę. No i co, oby tak dalej. <laughs>
Ze mną jest wszystko ok, wszystkie kości na miejscu, także że jest ok. Trochę jestem obolały, boli ręka i nos, ale ze mną jest ok.
Docierasz się chyba jeszcze, bo ten zdobyczy punktowej nie ma, ale tam byłeś kilka razy w kontakcie z zawodnikami.
Tak, to dla mnie to jest tak naprawdę dopiero drugi start w Ekstralidze, tak? Cały sezon przejeździłem niżej, ale to jest całkiem co innego, nie można tego porównywać. Tutaj jest już jazda na żużlu na całkiem innym poziomie, tutaj się już nie zamyka i tak dalej. I też chciałem może pokazać, że dam radę, że utrzymam tą pozycję, no i jednak popełniłem błąd i po prostu nadziałem się na koło.
Jechałeś dzisiaj solidnie, tam ten drugi bieg zwłaszcza, to mnie zaskoczyłeś. Myślałem, że się z Januszem zamieniliście motorami.
<laughs> No fajnie było.
W trzecim, kurczę, start miałem dobry, tylko jeszcze widać te duże braki u mnie tej nieumiejętności, kurde, tego myślenia, tak? Ale będziemy pracować nad tym, żeby było lepiej.
Ale w tym drugim biegu widać było, że no, idzie ci naprawdę solidnie i tylko kwestia takiego dotarcia się chyba.
No, w drugi bieg to w ogóle <laughs> jestem taki szczęśliwy tym biegiem, bo zagrało wszystko i start, i trasa, i było fajnie.
Zawodnicy Unii tutaj są kosmicznie dopasowani, są bardzo szybcy. Co tu dużo mówić, no przegraliśmy, zawodnicy Unii <laughs> zwyciężyli zasłużenie. Trzeba próbować dalej. No zawsze jedzie się z nastawieniem zwycięstwa, tak? Patrząc teraz już na spokojnie, wydaje mi się, że ten wynik i tak jest w miarę dobry, 50-40, to nie jest tak źle, porównując ubiegłoroczne mecze tutaj zawodników Unii w Tarnowie. Więc zobaczymy, będziemy oceniać, jak przyjadą następne zespoły tutaj do Tarnowa, jaki wynik będą osiągały, więc myślę, że na ocenę przyjdzie czas później. No szkoda, szkoda, bo gdzieś tam mówię, w środku zawodów dołączaliśmy już do Tarnowa, ale końcówka znowu, dokładnie.
W kontekście bonusa chyba jesteście na dobrej pozycji.
Czy na dobre, no wiadomo, zawodnicy z Tarnowa w zeszłym roku wygrali, tak, w Gorzowie, więc tutaj nie można mówić, że jesteśmy na dobre, trzeba po prostu walczyć i jeździć.